Przedstawię tutaj trasę, jaką należy pokonać, idąc od hotelu Daisy do przystanku autobusowego. Po lewej jest ulica Morelowa, ale my idziemy ulicą Doliny i nią będziemy szli na skróty do przystanku autobusowego. Odległość od przystanku do hotelu Daisy to około siedemset metrów. Powinno to zająć od pięciu do siedmiu minut na piechotę. Ulica Doliny łączy się z ulicą Na Wierzchowinach i należy skręcić w lewo. Ulica Na Wierzchowinach wychodzi bezpośrednio na parking, który znajduje się w Parku Decjusza. Ulica Główna jest ulicą Królowej Jadwigi, na której znajduje się przystanek autobusowy. Po tej stronie jest przystanek autobusowy w kierunku centrum, które jest na lewo. Za Parkiem Decjusza są wzgórza Lasku Wolskiego, a ulica Królowej Jadwigi prowadzi bezpośrednio na lotnisko Balice. Lecę teraz w linii prostej w kierunku hotelu Daisy. Przy hotelu Daisy jest rzeka Rudawa, która prowadzi bezpośrednio do centrum Krakowa i można przejść na piechotę w ciągu sześćdziesięciu minut do rynku głównego. Teraz przejdę na piechotę od hotelu Daisy do przystanku autobusowego. Trwa to około pięć minut. Tutaj jestem troszkę przyspieszony tempo. Teraz jest ulica Doliny, którą należy iść przez około trzy minutki.
Kończy się ulica Doliny i w lewo będziemy skręcać w ulicę Na Wierzchowinach. Ulicą Na Wierzchowinach idziemy dosyć krótko i będziemy dochodzić do głównej ulicy, przez którą jeżdżą autobusy. To jest ulica Królowej Jadwigi. Wychodzimy teraz na ulicę Królowej Jadwigi naprzeciwko Park Decjusza, skręcamy w prawo i powoli idziemy do przystanku autobusowego. Ten przystanek autobusowy jest w kierunku lotniska Balice i jest y, rozkład jazdy na każdym przystanku. Przystanek nazywa się Park Decjusza, ponieważ jest to blisko Parku Decjusza. Natomiast po drugiej stronie ulicy mamy przystanek, który prowadzi do centrum Krakowa.